Ej ty, wiesz, kto sprzedaje bagienne ziele?
A co cię to obchodzi?
No wiesz, chcę sobie zapalić.
Chcesz sobie zapalić, tak? Hmm. Może ci powiem, ale będzie cię to kosztowało pięćdziesiąt sztuk złota.
No niech będzie, masz te pieniądze. A teraz, kto i gdzie?
To Borka. Znajdziesz go przed wejściem do burdelu. A teraz wybacz, bo jestem trochę zajęty.
Dzięki za informację. Borka?
Ta. A co?
Słyszałem, że sprzedajesz bagienne ziele.
Tak? A kto ci o tym powiedział?
To nieistotne.
Nie no dobra. Ty chcesz sobie zapalić, a ja chcę zarobić. Będzie cię to kosztowało, powiedzmy, siedemdziesiąt sztuk złota.
Dobra, dawaj.
Proszę bardzo, oto świeża łodyga bagiennego ziela.
Miło się z tobą robi interesy. Lordzie Andre, wiem już, kto rozprowadza bagienne ziele. To Borka. Sprzedał mi trochę ziela.
Doskonale. Moi ludzie już po niego poszli. Hmm, bardzo dobrze się spisałeś. Jestem pod wrażeniem. Tak jak obiecywałem, możesz zostać strażnikiem. W budynku obok znajdziesz w skrzyni zbroję i miecz. Witamy na służbie!
Lucas został strażnikiem. Jego cel stał się bardziej realny. Całkowicie poświęcił się szkoleniu i z każdym dniem stawał się silniejszy i zręczniejszy. A noce spędzał, studiując księgi w bibliotece. I tak minął rok.
Lucas!
Co się stało?
Lord André cię wzywa. To coś naprawdę ważnego.
Dobra, już idę.
Wzywałeś mnie?
Tak, słuchaj, stało się coś niedobrego. Jeden z naszych najlepszych paladynów został porwany przez bandytów. Musisz się dowiedzieć, gdzie go przetrzymują. Zacznij poszukiwania koło farmy Onara. Coś mi się wydaje, że to on za tym stoi.
A gdy znajdę ich kryjówkę, to co mam robić? Walczyć z nimi?
Oszalałeś? Nie ma mowy! Wróć tutaj i zorganizujemy atak. A teraz odmaszerować.